Fascynująca, niezwykła, intrygująca historia człowieka. Doktor inżynier Stanisław Chęciński po raz trzeci w naszym studio, w nagraniu. Witamy serdecznie Stanisławie. Książka, którą napisał o sobie, to jest dopiero część pierwsza, przebogata w mnóstwo różnych faktów z obszaru zarówno życia osobistego, ale przede wszystkim zagadnień takich jak, jak i polityka, ale też i sprawy techniczne, przemyślenia. Poprzedni odcinek poświęciliśmy polityce, więc dzisiaj nie będziemy się na tym koncentrować. Książka, książka wyszła kiedy, panie kiedy, Stanisławie?
No, w, w ubiegłym roku.
W ubiegłym roku.
roku.
A kto ją wydał? To prywatnie wydał?
Prywatne, prywatne wydanie.
No, także, a gdzie ją w ogóle, czemu nie podajemy, gdzie ją można, nie wiem, no, nabyć? Jakaś strona internetowa, gdzie?
No, ja może bym podał numer telefonu, zatelefonować. Ja nikt nie dałem mi do żadnej instytucji.
Pan Stanisław nigdy nie był handlowcem, więc on w ogóle nie wie, jak się zabrać za sprzedaż tej książki. Poniósł koszty, życiorys barwny. No to jak pan poda numer telefonu, będzie pan miał dużo telefonów, nie tylko o tą książkę, ale może pan podać. Teraz?
Tak, telefon.
To, to proszę podać.
Numer mojego telefonu stacjonarny najlepiej, bo zostaje na, na, na systemie, jest trzydzieści cztery trzysta sześćdziesiąt osiem pięć osiem zero jeden.
To będzie się działo. Tak. Dobrze.
Powtarzam. trzydzieści cztery trzysta sześćdziesiąt osiem pięć osiem zero jeden. Można mnie znaleźć na Facebooku też. Ja, ja się tam nie udzielam, ale informacje i, i o mnie teraz są dosyć szeroko tu i tam, prawda? Także można w każdej chwili dostać do Częstochowy, do jakiejś instytucji też. Ale trzydzieści cztery trzysta sześćdziesiąt osiem pięć osiem zero jeden. Między innymi jest, jest dosyć duży opis i ośrodka kontroli przestrzeni kosmicznej w Houston. Jestem, jak w moich teczkach podano, jedynym i jedyną osobą spoza żelaznej kurtyny, to jest, to mówią teczki, w który dopuszczony został do zwiedzania tego ośrodka. Cały dzień spędziłem. Te wszystkie ćwiczenia, komory ciemne, czarne, malowane i tak dalej, przyspieszenia, to wszystko i, i oglądałem.
Fotografowali mnie przed każdym, przed każdym pojazdem takim innym i mówili, że przyślą mi na pamiątkę. Oczywiście niczego <laughs> nigdy nie przysłali. Wiadomo, służby robią nie po to, żeby komuś...
Przysyłać tylko, żeby zachować dokumentację dla siebie.
<laughs> Tak.
E, tak.
No jest o takim paranormalnym zdarzeniu, które
Twoim życiowym, które miało miejsce kiedy?
są
Kiedy to zdarzenie miało miejsce?
osiemnastego stycznia, drugi dzień
Którego roku najważniejsze?
tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, osiemnastego stycznia.
No, żebyśmy mieli jasność, jakie to jest. Dobra, to jest wojna.
I, i, i jadąc, i, i idąc po trumnę, bo dziadek zmarł pierwszego dnia, i w Starokrzepicach, znaczy mieszkaliśmy na Podłężu, ale przez Starokrzepice do Krzepic zamówić trumnę.
Jeszcze. A gdzie to było? Mhm.
Wracając i żołnierz dowożący takimi dwa malutkie konie, ros, rosjański, rosyjski żołnierz, i już byłem w Starokrzepicach, zatrzymał mnie i jak mijałem go, no i, i kiwa, żeby, żeby podejść do niego, a ja, ja w nogi, prawda, ruszyłem. No to zarepetował tą pepeszę, drugi dzień frontu zastrzeli, przecież wojna jest i tak dalej. No przyszedłem i, i wszedłem na ten wóz i on mi dał lejce i, i mówi wpierod. No jak konie zorientowały się, że to jest inny powożący, no to jakoś mi zjechały, zresztą ja nie, końmi nigdy nie powoziłem. Przejechałem za blisko tej kolumny wojskowej, która stała, czekali na, na ten front, bo się nie ruszał spod Olesna. I, i, i tą konicą zajechałem po, po boku jednego samochodu. To jak krzyknął, jak ja ciebie ubił jak sobaku, i dostałem kolbą w prawe ramię. Całe szczęście, że krzyknął, bo ja odchyliłem głowę, bo celował prawdopodobnie w głowę. No byłem strasznie zdenerwowany, zresztą zimno, jak się szło, pieszo to było ciepło. Teraz rękawic nie miałem, bo to w kieszeni to było, no byliśmy wysiedleni, no wszystko, wszystko nam przepadło. No i jedziemy i mijamy, mijamy znajomy domy, kościół, szkołę, cmentarz i mówię, jak zajedziemy poza, już na teren były niemiecki. Tam przed, przed Radłowem rozciągają się lasy po jednej i drugiej stronie i cały czas planowałem, że ucieknę po prostu, jak się ściemni, bo osiemnastego stycznia to jest króciutki dzień. Wjechaliśmy na tą grani- za tą granicę z trzydziestego dziewiątego, już było ciemno i cały czas tak kombinowałem, a trzęsłem się, bo było strasznie zimno. No i jechaliśmy jak długo, nie wiem, trudno mi powiedzieć, bo mijały nas i te wozy szybkie wojskowe, a my prawym, prawą stroną. Mówię tak, wyskoczę w las i ucieknę. No ale mówię, jak mi się noga gdzieś powinie, to mnie zastrzeli, no bo co takiego, prawda, co zrobi. I, i, i proszę Państwa, jest ciekawe, że w pewnym momencie, jak już był taki moment, że byłem zdecydowany wyskoczyć, tylko myślałem tak, wyskoczyć jak samochód przejeżdża, to jest trochę światła, no bo ciemno w lesie. I czy, czy jak jest ciemno? Mówię, jak ciemno, uderzę głową w drzewo, bo to przy tym, no to, to, to zastrzeli. I tu się skończył film. Nic nie wiem, nic nie wiem. Następnego dnia już tak słoneczko no, wychodziło, był pogodny dzień i ja znalazłem się o trzysta metrów od domu, gdzie mieszkaliśmy, jak byliśmy wysiedleni tam. I nie wiem, i wiem, że
A jak daleko to było od miejsca, gdzie byłeś na tym wozie?
to, no, mogło być piętnaście siedemnaście kilometrów.
O to mi idzie, rozumiem.
I, i stanąłem i, i nie wiem, gdzie jestem. I w pewnym momencie mówię, to mi się chyba śni. Przed chwilą byłem na wozie. Ale jak poruszyłem y, tą rękę prawą, mówię, o, jak boli mnie to ramię, no to nie sen. Ale co jeszcze ciekawe, tak, nie miałem ani potarganych tych spodni, ani mokrych butów. No nie mam pojęcia. Dodatkowo przy, przyszedłem do domu i tak, przyszedłem do domu, a mama mówi, siadaj do stołu, bo robię, bo robię śniadanie.
Jak te teleportacja to wygląda.
Nic nie pyta. Teraz rozmawiam z kuzynką, która była o pięć lat młodsza. Teraz miałem takie przyjęcie, zrobiłem, to, bo to dziewięćdziesiąt lat mi minęło. I, no i, i ona też nie, nie wie, jak to. Byłeś cały czas. Jak to mówi?
Jak to byłeś sobie?
No nie, że nie było okresu, że mnie nie było. Bo to mieszkaliśmy tam u nich w takim jednym pokoju, że ona nie wie, że ja poszedłem po, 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 po tą trumnę i że wróciłem.
Ale bez trumny.
Nie zamówiłem, później przywieźli, tak.
A, zamówiłeś, zamówiłeś, tak.
A, a tak, taki, a, a był, zaraz powiem, dwa, dwa dni przed wkroczeniem Rosjan. I, i był taki moment parę dni temu, że mama mówi tak, to już wszystko. To już nie wiem, kiedy znajdę coś do, do jedzenia. Ja byłem tak głodny, że wziąłem sanki do kolegi do Starokrzepic i mówię, Niemcy uciekli, chodźmy do młyna, może coś tam znajdziemy. Mówię, Heniek, jak u was, macie coś? Nie, nie mamy nic. No i poszliśmy do tego młyna. I no i, i tak jak, jak później mówili tam ci i państwo, którzy mieszkają, bo to od ulicy droga do wody i tam przy tej Przy tej takiej sztucznej ulicy mieszkali. I mówili tak, że bo weszliśmy tam rozgrzebane, ale były takie dwa małe worki. I wzięliśmy na te worki i już żeśmy gnali szybko. I tam ta pani mówiła tak do mojej mamy. I mówi, strzelają, słychać ciężkie karabiny maszynowe. Żadnej duszy na ulicy, a dwaj chłopcy ciągną sanki. To dostałem straszne od, od mamy właściwie. Co ty robisz? Ty, ty sobie zdajesz sprawę z tego. Ale uciekliśmy spod tych, no. I, i wtedy była awantura. A tu ja przychodzę. Ja nie podkreślam tego specjalnie tu w książce, bo, bo nie chcę, żeby ktoś myślał, że coś naciągam. Nie, nic nie naciągam.
Ale relacjonujesz fakty, no mogłeś przy, nie wiem, no to, to jest dziwne, dziwne.
Tak, tak. To i to jest dziwne.
No a jak już mówimy o dziwnych rzeczach, no to niech będzie, o technice będzie, bo mamy z tyłu, cały czas ta technika nam ucieka, przecież ty jesteś specjalistą wielu zagadnień, ale jeszcze miałeś jedną rzecz, w sumie ala techniczną, obserwację dziwnego obiektu. Ale kiedy, kiedy to było?
A, ale to, ale to było w Arizonie.
To też było dziwne, więc skoro mówimy o dziwnych rzeczach, to proponuję o tym, żebyś powiedział.
Tak, tak, tak.
Co ci się przydarzyło w życiu. Tak skaczemy, no ale to ma swoją też koloryt.
Właśnie, w, proszę Państwa, w Arizonie to jest zawsze, zawsze jest słońce, zawsze jest pogoda. Rzadko się zdarza, że była jakaś chmurka. Zdarzają się co pół roku i takie ulewne deszcze. I to, to, wtedy, to wtedy to, to tak wygląda, że, że jak mówią Amerykanie, leje psami i kotami. To jest taka ulewa, i, i, ale to piętnaście dwadzieścia minut, że woda płynie rzekami, ponieważ Phoenix to jest taki górzysty teren, to to wszystko schodzi z góry. I, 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 i wtedy ja jechałem do, ale nie było deszczu wtedy.
Podałeś rok już, czy nie? Czy podaliśmy rok?
Słucham?
Kiedy to było? Kiedy to było?
Nie mogę sobie przypomnieć do...
Ale mniej więcej, chodzi o rok, rok mniej więcej.
A rok, rok, rok mógł być osiemdziesiąty ósmy, dziewiąty.
Dobra, no to już coś wiemy, dobra.
I jadę właśnie autostradą na południe w kierunku Tucson, w kierunku granicy meksykańskiej i naraz w jasny dzień jakiś cień się popatrzyłem, ale, ale wszędzie był cień, także to był olbrzymi jakiś pojazd. No nie było co robić. Samochód na autostradzie, wiadomo, wszyscy gnają, żeby przyjrzeć się temu dobrze, ale szybciej i, i się przesuwał niż, niż no, ja tym samochodem.
To jaki był duży, gdybyś już sobie przypomniał, jaki był duży?
O rany, no jakieś, no, no nie widziałem krańca ani, ani tak.
Na oko. Tak? A jak wysoko był nad, nad samochodem twoim?
No, do, mógł być, mógł być Ja nie wiem, sto metrów, dwieście metrów.
No to było bardzo nisko.
Ja się bałem, że mnie, że mnie przydusi. Takie, takie wrażenie.
To było nisko.
Tak. A są?
Jak długo go widziałeś? Jak długo go widziałeś?
No to znaczy, to mogło, to mogło być dwie minuty do trzech minut. I, i przesunął się dalej
Mhm. To długo.
i, i, i myślę, że przyspieszył.
Jakieś szczegóły pamiętasz? Byłeś w stanie zobaczyć jakieś szczegóły i zapamiętać jakieś szczegóły?
Nie, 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 nie.
A jaki kształt miał?
A kształt, ta część była zupełnie płaska.
Od spodu.
To nie był talerz. To nie był ziemia. Chyba że talerz był tak olbrzymi, że, że nie było widać krawędzi.
Mhm, mhm. No to duża sprawa.
I jak byłem właśnie w tym, w, w, w Nowym Meksyku, tam gdzie ten w Roswell, tak, tam jest muzeum specjalne, tam ten, ten kierownik oprowadzał.
W Roswell? Byłeś w Roswell? Dobra, widzisz, jaki człowiek jest zainteresowany wszystkim. Jest tam muzeum, nie? Był ten kierownik? Był? A czy to może był ten słynny, bo z tego co ja pamiętam z literatury, nie wiem, czy on jeszcze żyje, to tamtym takim właścicielem i głównym organizatorem tego muzeum właśnie Roswell był Walter Haut, to był, to był rzecznik prasowy, wtedy porucznik w tej pięćset dziewiątym Pułku Bombowym w, w Roswell, który, który był jedynym pułkiem, jedyną jednostką lotniczą, która mogła, potrafiła przewo- samolotami przewozić broń jądrową, więc to było naprawdę strategiczne miejsce i to tam pracowali naprawdę kompetentni ludzie, także tym bardziej trudno o pomyłkę Jesse Marcelowi, że niby widział balon meteorologiczny, a nie, a nie coś innego. Ale Walter Haut, który był tym rzecznikiem prasowym, który przekazał światu, jest taka w literaturze głośna sprawa, że poszedł pierwszy komunikat w sprawie katastrofy U F O, nadany na polecenie pułkownika Blancharda, ówczesnego szefa tej, dowódcy tej bazy, ale wykonał to, wiadomo, rzecznik prasowy, nie? I on to puścił jakby w świat. Nazywał się Walter Haut. I wiem, że on, on był założycielem tego, tego muzeum w Roswell. Nie wiem, jak jest teraz, czy on nadal żyje, ale tak dziesięć lat temu pamiętam, że to ta jest, no to jest fantastyczne.
Nie, jest pięknie, wysoko postawiony jest ten, ten talerz, ale nie wiem te informacje, które tam miałem, czy to było w prasie, że tam były cztery te, i te dzieci zamrożone.
Tak, to opowiadaj. Mhm. Znaczy mówisz o istotach, tak. To były, to były, bo w tej historii też jest ten wątek i, i, ciał, ciał rozbitków i, i one tam były, to, czy rozumiem, że to jest taka jakaś figura, nazwijmy to tak, z lateksu, która tam jest, w tym, czy tam cztery figury, tak, które można sobie oglądać jako, jako ten, tak.
Tak, tak. Ja nie wiem, czy... Tak, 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 tam jest to, to muzeum.
No, u nas, u nas, u nas mamy zamiar zrobić Polskie Muzeum U F O. Na razie kupiliśmy działkę w Wylatowie, to tak jeszcze komunikat na ten temat będzie, tak przy okazji mówię, bo tak puszczam różne informacje po troszku, ale to będzie oficjalne oświadczenie, bo już chyba z miesiąc temu jak kupiliśmy tą działkę.
Tak? Ale jeszcze z lat siedemdziesiątych, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt lat siedemdziesiąt, to mój przyjaciel profesor też był i no, Obserwator tych, tych, tych U F O, ale i on mi pokazywał, że wtedy, bo to w którymś to roku one latały nad, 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 nad Europą.
Powinniście coś o tym wiedzieć, a prawie nie wiecie. Nad Waszyngtonem o tym chodzi? No to też, no to dwa razy latały, ale taka głośna sprawa to były lata dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden nad Belgią, Beneluxem latały bardzo mocno.
Tak? I on mi pokazywał, że ten jeden z naukowców czas pisał, to okazało się czas, prawda i drogę, że dookoła latał Europy.
To były trójkąty głównie. Z taką prędkością dużą.
Tak, nie zamknięty.
No nie, to jest dużo ważne, co ty się, co, czym ty się, z czym ty się zetknąłeś i, i no to jak już to, to jaką masz opinię. No rozmawiamy z człowiekiem, który ma bogatą biografię, na wielu rzeczach się zna i wiele przeżył. I też ciekawie, że nie wstydzi się mówić o tym, że widział U F O, był w Roswell w muzeum i co w ogóle o tym sądzisz? Teraz. <laughs> Co?
No, myślę, że będzie to ciekawe, bo jest przecież dosyć dużo tej literatury.
No co ty powiesz? No jest olbrzymia ilość literatury.
Słucham?
Olbrzy-, olbrzymia ilość literatury jest.
Tak, tak, tak.
Olbrzymia. Literatury, świadków, świadectw.
Ja, ja uważam tak, na Księżycu Amerykanie nie byli.
Nieskończona ilość. O, uważasz, że nie byli? A nie przyjmujesz e, takiej opcji, że byli, ale podrobili te wszystkie, większość zdjęć jest podrobionych i filmów.
Nie, nie.
Zresztą to się Kubrick przyznał, że w studio on aranżował e, te wszystkie zdjęcia, które były robione niby to na Srebrnym Globie. Natomiast z tego, co ja wiem, to oni generalnie byli, tylko że ilość tych materiałów została tak sfałszowana duża, że niektórzy, e, niektórzy powiedzmy niezależni tam badacze stwierdzili, że oni nigdy tam nie byli. Czy nie sądzi, że to raczej chodzi o sfałszowanie materiałów, jak to wyglądało, a nie to, że w ogóle nie byli?
Ja myślę, że nie mieli jeszcze technologii, żeby to, tego zro-, to zrobić.
Na jakiej podstawie tak uważasz? No teraz są Chińczycy.
Chyba jeżeli byli, to użyli U F O, a, ta, a innego.
No, nie byli w stanie. Znaczy ja uważam, że byli, tylko że po prostu podrobione są materiały. Większość materiałów jest, jest zrobiona w studio.
No, ale chodzi o to, że to tak jest. Jestem w Filadelfii. Oprowadzał mnie taki i syn takich słynnych państwa Porgy and Bess, ten show taki na cały świat. I jesteśmy w Filadelfii. No jest statek, prawda? Jest napisane, że pierwszy amerykański satelita to jest ten właśnie, który obleży. On się nachyla do, do ucha tylko, tam było więcej osób, mówi, ty jedyny tylko wiesz, że kłamią.
Bo pierwszy to był rosyjski, radziecki. Jeżeli już.
A to, tak, tak.
Tylko nie rozumiem, no nie, no może tak być. Ja teraz nie czas na takie spory, bo to poważna sprawa z tym księżycem.
My raczej mamy wiedzę, że byli.
Tak, ale jeszcze jest jeden, był naukowiec w Kopenhadze amerykański, ale to jest inny, inne te, na temat i, i tego nine eleven, i który, bła, jak mówił, błagam was, Europo, pomóżcie nam to wyświetlić, bo Amerykanie sami się nigdy do tego nie przyznają.
Mhm.
Mam ten, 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 ten film.
No ale powoli zaczynają się przyznawać. No, sprzed dwóch miesięcy ten słynny już news, kiedy rzecznik prasowy zastępcy dowódcy marynarki wojennej do spraw tam operacji morskich, rzecznik prasowy mówi, że te materiały, które pojawiły się w sieci, te trzy materiały, ja przypomnę, są autentyczne, pochodzą z ich nagrań, zapewne skromna ilość tych nagrań, które mają i że oni to badali przez kilka lat, specjalny zespół i to było świadczenie bardzo wyraźne tego rzecznika prasowego, tego zastępcy dowódcy marynarki wojennej, że to nie, że to nie wiemy, co to jest.
A, ale słuchaj, ale słuchaj, jak się druga kadencja zaczęła i miało być tłumaczony raport tej, tej całej Komisji Światowej na wszystkie języki, na tematy, na temat nine eleven.
To jest dużo, że nie wiedzieć, co to jest. Ale jakiej komisji? A, no, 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 no wiem, no, no, no.
Na eleven. I to, i to zatrzymał, y, zatrzymał ten, no,
Rumsfeld?
<laughs> poprzedni geniusz, pre-, prezydent
Mówisz o prezydencie? No to mieliśmy, mieliśmy Clintona po Bushu.
Obama, Obama.
Obama był po Clintonie.
Tak, on,
Obama był po Clintonie.
tak, tak. Także w ogóle z tym, z tym Obamym to ja nie wiem, to i
Clinton był wcześniej, potem Obama. Nie, ale to jest jedno wielkie kłamstwo, bo tak przeskoczyliśmy do tego dziewięć jedenaście, a troszeczkę o tej technice, słuchaj, bo ty też masz e, nie, niedługo, e, no proszę, proszę, czternasta dwadzieścia trzy, pięć minut w takim razie, polecimy, e, żeby zadośćuczynić tym technicznym tematom, które miały być główne.
tak,
Czyli co? Jakie takie ciekawe rzeczy według ciebie działy się w świecie, które zauważyłeś, że są inne niż się nam mówi? Przykładowo, tu mi wspomniałeś, bombardowanie Afganistanu, kiedy szukano Bin Ladena i wszyscy uważali, że to bombardowanie jest po to, żeby głębino, bombami dotrzeć do głębokości, żeby go zabić.
tak.
A twoja wersja jest jaka? Jaki był prawdziwy powód?
To powiem, że i Bin Laden był agentem amerykańskim. Po nine eleven był leczony na nerkę w Afryce w szpitalu C I A amerykańskim.
No my też uważamy, że to jest inside job, w związku z tym to jest powiązane.
Tak, tak. Ja mam jego wypowiedź po tym.
No ale to bombardowanie wytłumacz, to bombardowanie.
A to mordowanie, no tak było, no.
Ale dlaczego? Mów naszym widzom, bo ty jak coś wiesz, uważasz, że ty to wiesz i to wystarczy, ale to my chcemy wiedzieć, nasi widzowie chcą wiedzieć, no.
Ja, ja wiem. Więc ponieważ y, Afgańczycy nie zgodzili się na to, żeby przez ich teren szedł ten rurociąg.
O którym wspomniałeś w poprzednim odcinku, kiedy była grupa talibów, delegacja u rodziny Bushów, żeby dyskutować o takim strategicznym rurociągu, który miał przechodzić przez Afganistan.
Tak, tak, tak. Żeby Amerykanie się zgodzili.
Tak.
Tak,
Talibowie wtedy odmówili, stąd się pojawił pro, potem dziewięć jedenaście i atak na, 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 na Afganistan, licząc, że sobie go to podporządkują i będzie można zbudować ten rurociąg.
tak jest.
Ale wiadomo, że talibowie po dziś się nie poddali, nie udało się, ale planowali, planowali bombardując te góry, bo po co? Chcieli tam jakiś robić prze, przekop, czy jakiś, jakiś wąwóz łatwiejszy?
Tak, tak. Tam miał iść rurociąg, a nie Bin Laden.
Kto wie. To jest aspekt techniczny. Co jeszcze, słuchaj, powiedz mi, bo, bo teraz pojedziesz i, i znowuż za jakiś czas, jak do nas zawitasz, nagramy odcinki, zdążysz, to powiedz mi na koniec, czy w sprawach technicznych dzisiaj, co dla ciebie w tej współczesnej technice, technologii wydaje się być najważniejsze albo najbardziej ciążące, znaczy co dzisiaj decyduje o, o losach świata w, na poziomie technicznym, naukowo-technicznym, jakie obszary według ciebie wyznaczają drogę światu?
Żebym zdążył.
Nieważne, czy ona jest dobra, czy zła, tylko wyznaczają drogę światu. Jakie, jakie obszary techniczne? Naukowo-techniczne?
No, to wszystko jest najważniejsze, jak ja mówię, czego nie wiemy, ale taki jest postęp ogromny, że ciągle coś się daje.
Mhm.
Przecież to, to G pięć, ta, ta, no, tak, G pięć.
Technologia pięć G.
No to jest jedna z tych takich broni. Zresztą to było planowane dwadzieścia dwa lata temu i to już za dużo czasu, ale kto to robił, po co, to w samochodach mieli jeździć i cudzoziemcy i, i, i promieniować ludzi i tak dalej. I ja jestem bardzo zdziwiony. Ja napisałem przecież w którymś tym swoim, że prezydent, prezydent Duda zdradził, zdradził Polskę.
Oczywiście, w sprawach choćby w pięć G to jest ewidentne.
Tak, tak.
Jest stokrotne, ma być podwyższenie norm, to się stanie niedługo. Mamy konferencję w Krakowie teraz na ten temat. Przepisy są antykonstytucyjne, które pozwalają tym sieciom budować stacje gdzie chcą, jak im się chce i, i praktycznie za darmo, jeśli chodzi o koszty takie logistyczne terenu, terenu.
Tak, tak jest, tak jest.
I, i widać wyraźnie, że e, oni tego nie rozumieją. Ci, którzy nazywają się patriotami, rozumieją patriotyzm po staremu, nie zdają sobie sprawy, że te nowoczesne technologie są po to, żeby zniszczyć Polaków. I w tym sensie są zdrajcami, ale to jest, to jest zdrada z głupoty, po części z niewiedzy, no część z nich ma świadomość, ale sprzeda- ludzie sprzedajni przy władzy byli zawsze. I rozumiem, że teraz też tak jest.
Tak,
Ale głupota i zdrada tutaj się pięknie stopiły razem i prowadzą do Holokaustu Polaków.
tak, tak.
Ale myślę, że prędzej czy później to się, to się załamie. <laughs> Tacy jak ty ciągle są na posterunku.
Ja, ja myślę, że <clears throat> napisałem taki, jak Bush został zapytany przez tych ich biskupa, czy jaka metodystę, czy zanim uderzyłeś na, Ros, na, na, na Irak, czy rozmawiałeś z swoim ojcem? On odpowiedział, I have talked to my father who is in heaven. Ja rozmawiałem w niebie.
<laughs> Zgadza się, który jest w niebie.
Ja wtedy napisałem Nowy Stary Testament i to musimy tutaj kiedyś puścić. Od prawiecza panuje ogromny zamęt, bo obok Testamentu Starego pojawił się Nowy Stary Testament i mówię o tym morderstwo i tak dalej.
Będziemy mieli też... Dobra. Ale to będzie inny już okazja.
Przy okazji.
Dziękujemy Tobie bardzo za wizytę. Nieszablonowe również tutaj poruszanie się po przestrzeni własnego życia i różnych ciekawych rzeczy, o których on wie. Dla Was to sądzę było też ciekawe, inspirujące, więc czekacie na następne nagrania. Jeszcze raz dziękujemy. Lecimy, żeby pomóc mu dostać się na, na dworzec tutaj z Sobótki, żeby dojechał do siebie, do Częstochowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za możliwość, no bo po raz pierwszy.
Jeszcze raz książeczkę pokazujemy sobie, macie numer i konto na Facebooku, a konto na Facebooku to jak, jakie? Po prostu twoje nazwisko, Stanisław Chęciński?
Jest, jest, jest.
No to już szukajcie i tam tylko pamiętaj, zaglądaj i obsługiwaj, obsłuż to, jakby chciał, chciał książkę nabyć.
Tak,
Dzięki.
tak.
Kończymy, żeby zdążyć.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim komentatorom. A ktoś tam pytał o, ro, o rodzinę. Mówię, małżonka zmarła. W, w, tam mam czterech wnuków.
Mhm.
Nie jestem z nich bardzo dumny, bo po polsku nie mówią.
Aha, no ale może, może jeszcze się uda nadrobić.
Niestety taka sytuacja.
Na razie. Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.